Siemano. Jesteśmy przed halą Łabową. Może ledwo mówię. Jest minus dziesięć, a odczuwalna jest chyba z siedemnaście, bo wieje wiatr, jest przepotężnie zimno. E, zapraszam was na ten odcinek z tego miejsca. Jest naprawdę pięknie, piękny, słoneczny dzień. Także lecimy.
Na początku chciałem wam sprzedać takiego tipa na delaya trójkę, którego bardzo często ostatnio używam. Ja sobie tu zrobiłem jakąś prost, prostą progr- progresję akordów, wyeksportowałem to na Wave'a, dołożyłem w parametric E Q i teraz wrzucimy delay trójkę. I normalnie jak go odpalasz, to, to działa ten delay, ale gdy sobie time'a zrzucisz na zero, level na zero, yy, co, co my tu jeszcze mamy? E, Tutaj sobie używasz filtrów dolno-górno-przepustowych yy, i kluczyk tego wszystkiego jest taki, tutaj siedzi w modulacji, bo generalnie to działa jako efekt phaser yy, i gdy sobie go powiedzmy przekręcimy na połowę, no, generalnie bez delaya to idzie tak, a teraz jak zapniemy ten delay, time'a sobie damy tu i tutaj jest najważniejsze. Także on fajnie, fajnie to moduluje, można sobie to na, na melodiach używać, także jest to, jest to mega patent moim zdaniem, także sprzedałem wam takiego tipa. Skoro już mamy tą progresję zrobioną, to jakby dokończmy, dokończmy ten beat. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Może tak. I może tak na początek, zobaczmy to.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Trochę poprawiłem ten beat, a to krótka prewka.